Czy jeżeli mógłbyś zmienić w sobie jedną rzecz, żeby być zawsze lubianym, zrobiłbyś to? Zakładam, że skoro kliknąłeś w ten film, odpowiedź brzmi tak. I serio, trudno się dziwić. Jeżeli jest coś, co najbardziej wpływa na jakość naszego życia, to właśnie to, jak ludzie nas odbierają. I nie chodzi mi tutaj o to, żeby starać się przypodobać innym lub zawsze wiedzieć, jaki żart opowiedzieć. Nie są to też jakieś dziwne sztuczki psychologiczne typu jak poderwać dziewczynę. Sekret bycia lubianym jest o wiele prostszy i żałuję, że sam nie zrozumiałem tego wcześniej. A jak już zaczniesz to stosować, twoja charyzma i jakość twojego życia dramatycznie wzrośnie. Ja buduję głębsze relacje, dostaję awanse w pracy i w końcu zbudowałem poważny związek. A to wszystko dzięki jednej małej zmianie. Brzmi niewiarygodnie? Chodź, pokażę ci. Zawsze chciałem być lubiany. Z jakiegoś powodu jest to wysoko na mojej liście priorytetów. Jednak, no nie będę ukrywał, nie byłem tym popularnym dzieciakiem w klasie. Ba, nie byłem nawet specjalnie rozpoznawalny. Byłem miły, mówiłem dzień dobry na klatce, miałem swoje zainteresowania, ale no nic specjalnego. A mimo to wiedziałem, że to właśnie ci charyzmatyczni ludzie dostają w życiu więcej. To ich się zaprasza na imprezy, czy to ich się zapamiętuje. Dlatego przez długi czas starałem się to poprawić. Uczyłem się mówić ciekawiej, opowiadać historie, które naprawdę angażują, mówić pewniej, lepiej, mądrzej. I to wszystko pomagało, bo to jest ważne. Jednak czułem, że jeszcze czegoś mi brakuje. Pewnego razu byliśmy ze znajomym w osiedlowym sklepie. No, znasz to na pewno, taki zwykły, stary sklep z tą jedną starszą gburowatą panią. Ale tym razem stało się coś, co kompletnie zmieniło jej nastawienie. Kupowaliśmy coś drobnego, to kompletnie nie ma znaczenia, ale mój znajomy zauważył, że ta pani ma świeżą fryzurę. Wiecie, taka fryzura prosto od fryzjera. Zrobił coś, co wtedy wydawało mi się kompletnie obce. Po prostu dał jej komplement. Ale ma dziś pani ładną fryzurę. Tyle. Zero podtekstów, żartów, po prostu szczery, mały komplement. Tylko tyle wystarczyło, żeby wywołać uśmiech na jej twarzy. Byłem w absolutnym szoku. Nie była to jakaś specjalnie ładna fryzura, ale widać było, jak duże znaczenie do niej przykłada i jak ważne to dla niej jest. Pani w sklepie kompletnie się rozświetliła i po oczach widziałem, że zapamięta to do końca dnia. I wtedy to do mnie dotarło. Przez lata skupiałem się na sobie. Na tym, jak mówić ciekawie, jak się ubrać, jak robić dobre wrażenie, ale nigdy nie zadałem sobie prostego pytania. Jak sprawić, żeby ktoś przy mnie poczuł się po prostu dobrze? Pomyśl o tym. Ludzie nie pamiętają dokładnie tego, co mówiłeś czy jak wyglądałeś, ale na pewno zapamiętają to, jak się przy tobie czuli. Jeżeli potrafisz umilić innym dzień, nawet tej gburowatej pani w sklepie, będziesz przyciągał innych ludzi.
I nie chodzi mi też o interesowne komplementowanie wszystkiego, co widzisz. Ludzie od razu wyczują twoją nieszczerość. Chodzi mi tu o takie zwykłe, proste bycie miłym w każdej sytuacji. I to naprawdę działa. Ta sytuacja uświadomiła mi, że ludzie patrzą głównie na siebie. Z jednej strony jest to trochę smutne, no bo chcemy, żeby inni się nami interesowali, ale z drugiej tą świadomość można wykorzystać. Jeżeli dasz innym mówić o sobie lub jeszcze lepiej, ty będziesz mówił dobrze o nich, będą słuchać cię całymi dniami. Wiem, że to brzmi jak banał, ale od kiedy to zrozumiałem, moje życie jest zupełnie inne. Wiem, że największą radością, jaką możemy dać drugiemu człowiekowi, to trochę uwagi i docenienia. Przestałem kombinować i szukać psychologicznych sztuczek. Zacząłem dawać innym wartość w najprostszy sposób, jaki mogę, poprzez uwagę, komplement i szczerą obecność w rozmowie. Spróbuj tego. Następnym razem przy wyjściu z restauracji spróbuj dać kelnerce szczery komplement co do usługi czy tego, jak smakowało ci jedzenie. Obiecuję ci, że uśmiech i szczera reakcja będzie tego warta. Jeżeli będzie to szczere, na pewno to zapamięta. Oczywiście nie zapomnij o napiwku. Właśnie takie małe, drobne momenty budują twoją charyzmę. Dostałeś nie to, co zamówiłeś? Zamiast robić aferę, po prostu miło poinformuj o tym kelnerkę. Jeżeli zrobisz to w sposób szanujący i spokojny, na pewno bez problemu to wymieni. Od kiedy zacząłem to robić, rozmowy stały się łatwiejsze, a ludzie sami zaczęli do mnie lgnąć. A ja zacząłem się lepiej czuć sam ze sobą, bo inni wiedzą, że szczerze się nimi interesuję. Zmieniłem kompletnie swoje podejście i to, na czym się skupiam, i inni to zauważają. Więc jeżeli chcesz, aby ludzie cię lubili, nie szukaj magicznych trików. Zacznij od tej jednej prostej rzeczy. Spraw, żeby inni przy tobie czuli się ważni i zauważeni. Zrób to raz dziennie i zaobserwuj, jak zmienia się twoje życie społeczne. A dodatkowo obiecuję ci, że będzie to miało wpływ na o wiele więcej aspektów twojego życia, niż ci się wydaje. Jeżeli spodobał ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i suba. Masz jeszcze jakieś ciekawe sposoby? Daj znać w komentarzu. Jestem naprawdę ciekawy, co o tym sądzisz. Dzięki i do następnego.